Fajnie. Dobra, to co? 700 dzisiaj.
50 Ola. 750.
750.
O, jak masz...
Uuu.
O, gram na jednego Ruska, jest dumny.
O.
Syn. U.
<laughs> Już bardziej nie mógł. O ja, jeszcze ci chcę, wiesz.
To jest chyba to.
Co ty grasz?
Co? No tak się grało chyba. Nie?
Dobra, spokojnie. Graj sobie. Ale już bardziej nie da się być dumnym z Rosji, nie? Ma wpisane Rus, ma flagę ustawioną tam, gdzie no...
Jedź.
Bardziej sensacyjnie się... No co ty robisz, człowieku, no? Ludzie! Ja pierdykam się, dobrali jeden mądrzejszy od drugiego. Chyba brat, co? Zaginiony.
Brat, k***a.
No, weź myśl, skup się.
Brat, no bo wkurwa tym hetmanem tutaj.
To może wygoń go figurami, a nie będziesz łaził tym hetmanem jak debil.
Atakuje mnie. Jak figura? Nie mam figur! Pionem go bronię.
No to może wyprowadź!
No, normalnie prowadzę, proszę piony prowadzić.
No to już lepsze takie posłanie łazi tym hetmanem jak debil.
Który? Biały czy czarny?
No i jeden i drugi.
Dwa debile.
<laughs>
Poczekaj, E4, C5, H5, hetman A5.
Jezu, jaki zmęczony, Boże!
Aj kurde.
Ty p***nięty jesteś, żeby tym hetmanem tyle ruchów robić.
Przytuliłbym ten mógł.
Podstawił hetmana w jednym.
I czemu go nie stracił przeciwnik?
Bo debil się odszedł.
Proste zasady jak w LoLu. Idziesz topa, pchasz, idziesz pchasz mida, pchasz bota i k***a dżungler robi kampy. Walka o barona w 15. W 15 ruchu masz k***a walczyć o centrum. Do tego czasu wyprowadź wszystkie figury.
Jeszcze w nie potrafisz grać, nieudaczniku. To w ogóle nie będziesz mówił.
Chuj z tym, ale zasady znam przynajmniej, k***a, się nie wyrywam.
No, to zasady znasz, kurwa, zasady, ty znasz zasady.
Dobra, zasada jest taka, że wyprowadź wszystkie figury i zacznij dopiero taniec z wiatrem.
Ale zmęczony, dobra. Tak jesteś zmęczony, że jesteś taki kurwa zmęczony, że tak głupoty, nie radzę słuchać.
Ale ja nie kłócę się z tobą, bo nie jestem twoim... Puść tego konia, k***a! On już wyszedł!
Twoją matką zaraz się ruszę, i opuszczę mieszkanie, naprawdę, bo nie dam rady.
Koniec wyjdzie o jeden do przodu, bo na zara wyrądujesz. Jeden do przodu gońcem i roszada, jak Bóg powiedział. Szachy są proste, Kuba.
No nie, bo tracę piona.
Jakiego piona, k***a? Jakiego piona? Niebroniony jest?
Bo to jest trasę tego.
Co k***a tego stracisz?
Nie będzie roszady. Twojego starego, kurwa.
I słuchaj, jak ci się nie chce liczyć, to k***a obroń te piony, no k***a obroń. D6 do przodu i bronisz oba.
No ale po co? Źle mu mówisz teraz.
Chuj mu w dupę i mówimy ogólne zasady.
No, daj mu myśleć.
No ale jak powiem, że zaraz jest... No, on liczy k***a, patrz, patrz, patrz co się stanie.
Idzie to mam, ja sobie będę kurwa, będę prima wypierdolony, zamknij pizdę.
Patrz, dobre, zajebisty primów, Kuba. Szybciej k***a go pierdolni.
Nie ma primowa, debilu jebany, nie ma primowa!
No to dobrze.
To jest ruch pokazany, ty kurwa kretynie zażygany, no nie wytrzymam, no.
O... No i gdzie? Gdzie łapy k***a na hetmana? Dokończ rozwój, masz niedorozwój figur, k***a.
Nie do rozwoju, ja to mam kurwa na głosowym w tym momencie, patrz, on mi bije, ale patrz, on mi bije i
Kuba. Możliwe, ale faktem jest, że grasz w szachy jak drugi ja.
Kurwa!
Bije i tracę piona.
No i co? No i co? Jaki wniosek?
Że tutaj trzeba hetmana, żeby bronić tego piona.
Nie, kurwa, Hetman już swoje zadanie spełnił. 3 razy podwaliłeś go. Kurwa, nie rusz go!
No to goniec.
Nie rusz go! Nie rusz go! Cofnij, powiedziałem. Popatrz na pana skoczka. On stoi, kurwa, rozumiesz, piąta minuta, a on jeszcze nie wyszedł ze sklepu na tego bota. Dobrze.
A, ej, bez kitu on broni, no dobra.
No bez kitu, kurwa, no i jeszcze masz jednego niewolnika na C1.
Przepraszam.
Czarnopolowy, białopolowy goniec czarny.
Słuchaj, te wordzie.
No słucham.
Dostałeś ostatnio? Dostałeś? Zabolało cię to?
Do mnie mów, kurwa, pan Bartosz, kurwa.
Już szyj. Bartosz, męczennik, pierdolony męczennik.
Dobrze, roszada, dobrze.
Roszada.
No i gdzie? I masaż wszystko, kurwa, ty zboczeńcu.
Ale on musi pomacać, no.
Patrzę na ten. Ja uważam, że w tym momencie powinienem dać tutaj hetmana.
Dobra, pierdolę go. Filozof jebany.
Okej.
Jeszcze jak zaczął zdanie. Ja uważam, że kurwa, pomimo wszystkiego szachy są proste jak jebanie. Wyprowadzasz figury i dajesz mata.
Okay. Dlatego nie masz tytułu, co? Bo jest tak wszystko proste.
Profesor, kurwa, dodatkowych rąk.
No jest, idź kurwa, tam 2200 kurwa primu wywalisz. Zobaczymy jak ci kurwa skarbówka wiedzie na bilin, jak ci primuwa pismem. No zobaczymy.
<laughs> Poszedł już.
Nie, ja wiem.
Może.
Ja jestem organizatorem turnieju, ale zrobię to specjalnie. Tak ustawię koszyki, żeby w pierwszej rundzie zagrał na Netrodala, dostał w p***dol i odpadł. Przecież to będzie cinema roku. A kurs u ciebie, kurwa, Bookmachera to będzie pewnie z tyle, ile masz IQ, z 50, kurwa, że wygrasz turniej.
No i co z tego? Wszyscy, Bartku, ludzie potrafią się bawić grą. I to jest najważniejsze, potrafi się bawić grą. A nie potem kurwa 0 LP w Master Tierze po 3000 gier i mina zbitego psa. To nie o to chodzi, Bartku. Nie wygrałem.
O, poddał się?
To był tak jebany Rusek. Fu! Kurwa, jest jedyna rzecz, którą bardziej gardzę niż Xenem. I to są właśnie te kurwa zwierzaki. Na tle historycznym dajcie mi stulecie, gdzie Rosja nie zachowała się jak zwierzęta, jeżeli chodzi o wojny.
Kolego, kurwa, a koniec już?
Koniec.
Wygrał?
Poddał się przeciwnik.
Jaki... Dobra, nie będę mówił. Posłuchaj, Jan III Sobieski się nazywasz w LoLu, tak? Czy ty myślisz, że ja... No dobra, już będzie, to spierdaj. Ja chcę do ciebie dobrze, kurwa. No tak, wygrałeś, Kuba, wygrałeś, kurwa, miałem w drużynie ćpuna. Posłuchaj mnie, Kuba, szachy są proste, wyprowadzaj wszystkie figury w każdej grze, każda figura raz, do 15 ruchu, goniec, goniec, skoczek, skoczek, roszada i hetman, jeden ruch.
Dwukrotnie z twoimi uczniami, którzy mają po 3000 gier.
I kurwa, nagle 200 kurwa oczek rankingowych w górę, serio, z serduszka ci to mówię.
No patrz, ile już ma.
Sam postawię u bookmachera na ciebie.
No już?
Skromnie, bo skromnie, ale postawię te 5 zł.
Ale ja sobie wbijam punkciki, Bartek. Ja wygrywam bardzo dużo gier ostatnio. Większość. Ile miałem punktów, powiedzmy, 3 dni temu? Okej, może to nie jest 3 dni temu. Okej, 5 dni temu było 550, dzisiaj jest 700.
Ale co on teraz pokazuje, kurwa?
Co, że przegrał wszystkie partie, czy o co chodzi?
150 punktów w 4 dni. Chciałbyś tyle, co? Ale nie, Bartek, ty wchodzisz do jakiejś wchodzisz do jakiejś
150 punktów w 4 dni.
Kuba!
Niemki na streama, ona na ciebie sra.
Ja jestem z ciebie dumny, ale ty masz tutaj zrobić 1000. Zobaczysz, zastosuj się do jednej zasady na nadchodzące partie. Co by się nie działo, kurwa, jesteś Jan III Sobieski, a Jan III Sobieski potrzebował konia, giermka, wojownika,
To tak nie działa!
Ty, analiza, czy gdzie?
łucznika. Chuj z analizą, Kuba. Wyprowadzamy wszystkie figury, po prostu, jak Bóg, dobrze, pioneczek, kurwa. Dobrze, Kuba. I bronimy pioneczka, kurwa, tunel wyżej. Nie tym, kurwa! Skoczkiem, Kuba, skoczkiem!
No stresujesz go, on tak nie gra normalnie, no.
<laughs>
Nie, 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 nie budujemy gówna, Kuba!
Nie, nie, pierdol mi to!
Figury, figury, ja pierd...
Będzie kurwa, tu jest fiuta, który ci wchodzi w dupę, widzisz?
I ty w tym będziesz mieszkał? To jeszcze, a gdzie komin, kurwa? To jeszcze postaw komin pionkowy, zajebiście, mur nie do przebicia.
To jest fiut, który ci wchodzi w dupę, geju jebany, naprawdę nie wytrzymam z tobą.
To prędzej wygląda jak Westerplatte, kurwa, poddacie się po 7 ruchach.
Zostaw mi moją trenerkę. Westerplatte, coś kurwa, Anglik się trafił, Westerplatte, kurwa.
Zajebiście, no, a patrz, i teraz wyprowadzasz skoczka i ten skoczek przeszkadza drużynie domowej, bo goniec nie ma gdzie iść.
C1, C1.
A powiem ci więcej, <laughs> wyprowadzisz gońca, to skoczek nie ma gdzie wyjść, bo taką żeś gównianą chatę zbudował.
Westerplatte, kurwa, Westerplatte.
Ja nie słyszę, co ty mówisz, ale dobrze, małymi kroczkami wyprowadzaj każdą figurę teraz, po jednym ruchu.
Westeros, kurwa, jebany grę o Tron obejrzał, będzie pierdolił o Westerplatte.
O Boże, no my słyszymy niestety tą kłótnię.
Po jednym ruchu. On wyprowadzi konia i już, drugi koń. Tak, nie patrz na konsekwencje, nie macaj wszystkiego jak zboczeniec, kurwa. Wyprowadzasz kolejnego konia i nic się nie martw, nic ci nie grozi, kurwa. Ta chata jest taka, żeby jej z człowieku dynamitem by się nie rozsadził. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Póki co wszystko bezbłędnie. Tak samo bym zagrał. Super, poszedł i stój, stój, stój! I teraz lampka, zoba. Dwa skurwiele na białym polu, a ty masz twardego zawodnika. Twardego zawodnika masz zaraz, może stanąć. Paradoksalnie nie figura, tylko zobacz, stoją. Co im grozi po skosie? Możesz jebnąć jednego drugiego. Pyszny ruch, pyszny. No i pięknie, no i pan Jakub, i piszesz mu na czacie tak: GG go next, I have to go.
Ale i dobra, ale ta zasada bana przeszczepia.
Brawo, Kuba. I tak się gra w szachy. Tylko na przyszłość wszystkie figury. Pokonałeś jakiegoś Habibi z Indii.
Habibi to są bardziej Araby. Hindusi to bardziej mają spocone stopy.
<laughs>
Ja niestety nie słyszę, co mówi Kuba, ale trzymam za niego twarde kciuki.
Mówi, że Hindusi tu mają spocone stopy, to nie.
<laughs> Dobrze, i nic się nie boimy.
<laughs>
Nic się nie boimy. Ustoimy to, Kuba. Ustoimy to wspólnie. Pięknie. I wyprowadzasz ostatnią figurę. No zajebiście, no aktywniej następnym razem.
Westerplatte przedostatnią.
Im figura dalej stoi, tym aktywniej bierze udział w walce. Ale okej, już jest progres, bo je wyprowadzasz, to jest ważne.
Westerplatte.
Ojejku, szachmat, Kuba, co my zrobimy? Bardzo ładnie, nie ma mata, ty chuju mu napisz, nie ma mata. Dobrze, Kuba.
Ja się dziwię, że my kurwa zastępowaliśmy Hiszpana jak debila.
No i teraz zobacz, po lewej stronie nie masz pionka, jest dziura, będziesz chciał pewnie zabezpieczyć króla, to w którą stronę robimy roszadę?
Jak Hiszpan ma takiego kurwa trenera, który jest po prostu...
W krótką czy w długą?
O, jeszcze będzie grał w roszadzie. Jak on swoich kurwa uczy, co mają po 1000 elo, mówi, o, nie ma pionka, to tam robimy roszady. No nie ma się co dziwić, że dostali w pizdę, naprawdę.
No i blokujemy śmaciaka, bo zaraz mata dostaniesz. Pięknie, no. Nie, no tak, tak, blokujemy tak, żeby się nie Co on robi? No, bardzo ładnie, ta partia idzie mu pięknie, prawda?
No. I o to chodzi, Kuba. Z charakterem. W szachach jak z charakterem. Jak kogoś walisz na pizdę, to najpierw wyprowadź wojsko, bo ty jesteś Jan III Sobieski. No, ja idę, cześć.
Już skończył, czy jeszcze jest?
Poszedł. Jeszcze wróci? Nie no, oby nie, już starczy. Bartek, przestań podpowiadać, a ty proszę nie czytać czatu.
Że to jest nielegalne, co nie? To co się dzieje, prawda?
Tak.
No daj mnie te to go zabiję.
Ty no patrz no.
No podwidły, ale nic się nie... A to nie wziął, co za cymbał. Goniec G4, goniec F3, bicie na dziurce, mat na H1. Widzisz to? Naucz go takiego myślenia, powiedz mu, żeby wchodził.
No ale nie mogę teraz, no. Jakby gra partię.
Możesz, daję ci pozwolenie. No to Kuba.
Nie, bo to jest nielegalne.
Skoczek, pełna pizda, na D4. Już, już go trzymamy.
Gdzie jest D4?
Jak na D4?
Uciekasz od bicia Na E, sorry, na E5, na E5 Kuba, na E5.
Jak ty kurwa...
Skoczek na E5. Nie, to jest goniec Kuba, kurwa. Goniec, koniu, dobrze.
<laughs>
I na F3 zaraz widły. Tak go na pizdę walisz. Zoba, chłop nie ma ruchu, zagra jakieś F4, a ty pyk.
To jest go...
Koń G4, każda figura go robi a chłop pod stołem, stary. Tak masz mu mówić. Niech on nabierze wiatru w żagle, no.
To jest...
Bo on stłamszony siedzi, kurwa, Kubuś.
Ale ja...
Bo krzyczysz na niego od pół godziny, to jak ma siedzieć, no?
Ale właśnie teraz zobacz, jak ciśnie, jak trzeci Sobieski.
Dokładnie.
Wiesz, kim jest
Jak
Bo mi dajesz
trzeci Sobieski?
mu mówić?
Ja mu nic nie mówię, zobacz, on na wszystko sam wpadł.
ruchy!
On ma talent, tylko ty go blokujesz. Pięknie, Kuba, kurwa, pięknie. No i chłop w szoku, i w szoku. Nie, nie próbuj dać mata samym gońcem. Nie, nie, nie. Bardzo ładnie.
<laughs>
I bardzo ładnie. Inkasujemy materiał, jak w PRL-u, kurwa, pyk, pyk. No i co? I pięknie, Kubuś. I teraz już z górki. Dwa gońce za darmo to... Tym pionem, Kubuś. Atakujemy.
Czym chcesz go atakować? Kolego, kurwa, spokój się. Ja żebym za to...
I pa, i pa, i pa. Stój, stój. Spójrz. Król i wieża na białych polach. Ty masz tak zwanego głosiciela prawdy białopolowego. Zrób tak, żeby założyć pułapeczkę, co by się skurczybyk nadział. Można tak. Taki ruch, cichy ruch. Ty sobie, no chciałbyś, ale zbiję. A zrób to na jakimś innym polu. Umożliw. O, pięknie, tak, tak, tak. Doskonale, doskonale, no.
No ale to wtedy musi wieżą kurwa nie ruszyć.
Ale on ci niczym nie grozi. On ci niczym nie grozi.
No ale on musi wieżą nie ruszyć, żeby to wyszło. Przecież szczerze, jak Hiszpan kurwa mając...
No i patrz, i patrz, Kuba. Pięknie, kurwa. Widzisz, sam to wymyśliłeś.
Dlaczego ty nie masz tytułu, jak tak zajebiście grasz? Nie rozumiem tego. No i co?
Brawo.
I kurwa, cieszysz się? Cieszysz się, coś zauważyłeś? Zajebiście? Pułapki kurwa z TikToka od Jaskuła? Super, brawo, wygrałem grę Propera, chłop. Ty, jaka dokładność, patrzcie, dokładność XN-a, dlatego właśnie nie ma tytułu. Pania Nikolaczka ma tytuł.
Tak, dobra.
Ola, nie analizujmy tej partii, bo tutaj przecież...
Nie, poczekaj, poczekaj.
Dobrze.
Co cię w ogóle wzięło, żeby zagrać w F6? Przecież my nigdy nie gramy F6, nigdy. Teraz zagrałeś F6.
Szczerze? Już ci mówię, co że twój partner pierdolący nad duchem, powiedziałem pierdolę, nie będę grał tak jak gramy zawsze. O nie. Zagram tak, żeby popierdolić jeszcze bardziej.
Wiem, że wyprowadził tutaj konie, tak? By sobie to koniem obronił, by sobie obronił koniem, aby zrobił...
Mhm.
No wiem, ale to siedzi k***a, zmęczony robotą, a jednak ma czas, żeby siedzieć i jeszcze napisać na innych.
<laughs> O, tak.
1200 partii, k***a, 1200 partii. Tak go nauczył, tak go nauczył.
2,5, 2,5.
No Tomasza Fornala wpierdolił.
Tylko że to jest nieprawdziwy.
Tomasz Fornal, 4 selo.
Ale to jest nieprawdziwy Tomasz Fornal.
Aha, no tak, przecież było.
<laughs> No.
Że to był fake, Tomasz Fornal. <laughs> Zagrałem normalną partię, ale już nie ma tego absurdaka.
Dobra. Dobra, full focus, full focus. Dawaj, zagraj.